Plon niesiemy plon, urodziwy plon, żeby lepiej plonowało, po sto korcy snopy dało. Plon niesiemy plon, urodziwy plon.
Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź porękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź porękę, Maryjo.
Witamy bardzo serdecznie na dożynkach gminnych w Osieku Małym.
Witam Państwa Beata Kobuszko-Sokołowska.
Oraz pan Sławomir Makarowicz, przewodniczący Rady Gminy w Osieku Małym.
Na początek może zadam takie pytanie, koleżanko, co to są dożynki?
Kolego, dożynki to jest największe w roku święto rolników. Jest ukoronowaniem ich całorocznej pracy. W Staropolszczyźnie nazywano je również wieńcowym od największego symbolu tego święta, czyli wieńca dożynkowego, lub okrężnym, okrążanie jesienią pól po zebraniu zbiorów.
Nazywano je także zarzynkami lub wyżynkami. Uroczystość ta, odbywająca się w całej Polsce, miała mnóstwo lokalnych odmian. Zawsze jednak i wszędzie można było w niej wyodrębnić trzy etapy. Obrzędowe ścięcie ostatnich kłosów, wicie wieńca i pochód z wieńcem do chaty lub dworu oraz ucztę i zabawę z tańcami. Z tego, co mi wiadomo, również i dzisiaj tradycji stanie się zadość i wszystkie trzy etapy będą po sobie kolejno następować.
Teraz nastąpi uroczyste wręczenie chleba gospodarzowi dożynek, panu wójtowi gminy Osiek Mały Markowi Górczewskiemu przez tegorocznych starostów. Szanowni Państwo, poinformuję, że starostami dożynek w roku dwa tysiące dwudziestym drugim są pani Elżbieta Wiechecka wraz z mężem Rafałem prowadzi gospodarstwo rolne w miejscowości Dęby Szlacheckie o powierzchni dwadzieścia jeden hektarów, specjalizujące się w uprawie zbóż. Oraz pan starosta Mariusz Czesiak prowadzi gospodarstwo rolne w Trzebuchowie o powierzchni osiemnaście hektarów, specjalizujące się w uprawie rzepaku i zbóż.
Prosimy o przekazanie chleba dożynkowego.
Bardzo
Przyjmij, gospodarzu, od nas, starostów, ten bochenek chleba upieczony ze zbóż naszych pól. Uszanuj go i rozporządzaj nim tak, żeby nikt zarówno we wsi, jak w mieście nie, go nie zabrakło.
Dziękuję za ten piękny bochen chleba. Postaram się tak go dzielić, żeby nikomu go nie zabrakło.
Dziękujemy bardzo za ten piękny dożynkowy obrzęd. Szacunek dla chleba jest częścią naszego dziedzictwa kulturowego, oparty na symbolice, zwyczajach i obrzędach. Chleb to przede wszystkim symbol Chrystusa, który w Ewangelii Świętego Jana nazwał siebie chlebem żywym.
Módlmy się wspólnie i prosimy Boga o błogosławieństwo dla tego chleba, dla wieńców dożynkowych, które zostały uczynione, by wielbić Boga za Jego dary. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i zbierać z niej obfity plon. Bądź uwielbiony za przyniesione tu owoce ziemi, pracę rąk rolników i błogosław te wieńce żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nikomu w tym roku nie zabrakło pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich pracujących na roli. Naucz nas dzielić się Twoimi darami z każdym, kto znajdzie się w niedostatku. Pozwól nam tak korzystać z dóbr tej ziemi, abyśmy zasłużyli na uczestnictwo wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus, władco nam.